Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Ogromne wzrosty na rynku kryptowalut. Bitcoin przebija 90 tysięcy dolarów po raz pierwszy. No tak czuliśmy się jeszcze kilkanaście miesięcy temu. Byliśmy wszyscy zadowoleni, że widzimy na Bitcoinie właśnie taką cenę. Natomiast teraz, kiedy Bitcoin zleciał ze 126 tysięcy na te 80, teraz wróciliśmy powyżej 90, nawet jest 91 100, jak teraz patrzę na CoinGecko, no to już tej euforii nie ma, to już nie cieszymy się, że Bitcoin kosztuje tak zawrotną kwotę. Z perspektywy chociażby właśnie kilku ostatnich lat, kiedy mówiliśmy sobie bardzo dużo jeszcze podczas poprzedniego cyklu. Kurde, jakby ten Bitcoin do stówy doszedł, to ło, co ja sobie nie kupię? Jak świat się nie zmieni, jak ludzie z krypto nie będą zadowoleni. A przed chwilą jeszcze byliśmy na Fear and Greed Indexie na poziomie 9, 10, więc no wszystko zależy od perspektywy, z jakiej patrzymy na to. To takie słowo wstępu tylko. Dzisiaj trochę o tym, co dzieje się wokół właśnie Bitcoina w kontekście JP Morgana i tej jego dramy z strategii, bo możemy mieć powód tego, dlaczego JP Morgan ostatnio tak postąpił, a nie inaczej. No a oprócz tego jeszcze parę komentarzy dotyczących rynku krypto, więc bez zbędnego przedłużenia zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, no i zaczynajmy. CoinGecko, tak jak już powiedziałem, Bitcoin przebił z powrotem 91 tysięcy, Ether wrócił delikatnie powyżej 3000 dolarów, no dalej to szaleństwo nie jest. Ja powiem też potem trochę o swojej pozycji na Ethereum, którą zamknąłem. Mówię o pozycji na lewarze, którą sobie otworzyłem pod to odbicie, nie o Ethereum, które posiadam na spocie. Ze wzrostów kryptowalut pozostałych, no to Sky, Monero, Shiba Inu, tutaj jakieś minimalne wzrosty, a to żadne odbicie. No dobrze, przejdźmy dalej. Zaczniemy sobie na początku może od informacji, którą wczoraj udostępniłem na swoim Twitterze. Profil XTB Polska, czyli największy polski broker, nie krypto tylko, ale przede wszystkim dotyczący rynków tych tradycyjnych, napisał: branża inwestycyjna potrzebuje jasnych zasad dla rynku kryptoaktywów. Brak wdrożenia MiCA w Polsce oznacza niepewność, hamuje ochronę inwestorów oraz rozwój sektora. Apelujemy do prezydenta RP o podpisanie ustawy. Jak wiecie doskonale lub też nie, to Wam tutaj w skrócie o tym opowiem. Cała branża kryptowalut, prawie cała branża kryptowalut, jak się okazuje, łącznie z firmą Bitomatic, Cashify, NBX-em, polskimi projektami krypto, polskimi Influ, wszyscy jakiś czas temu podpisywaliśmy takie dokumenty z prośbą właśnie o zawetowanie tej ustawy, o niepodpisywanie tej ustawy, która po prostu zabija rynek krypto w naszym kraju. A nagle tutaj przychodzi po paru tygodniach ciszy firma XTB, błagając wręcz prezydenta, żeby on tą ustawę podpisał.
No, ja to skomentowałem, tak delikatnie oczywiście, żeby tutaj ktoś mnie nie posądzał, że ja jakieś domysły tutaj wytwarzam, ale komu zależy na tym, żeby zabić tą ustawą małe i średnie firmy w naszym kraju? No, tak na logikę wydawałoby się, że tylko monopolistom, że tylko tym gigantom, których stać na to, po pierwsze, żeby tą licencję i tak uzyskać w innym kraju, po drugie, żeby świadczyć usługi w naszym kraju nawet przy działaniach z KNF-em, który chce za to duże pieniądze, no ale ich na to po prostu stać. No i firmom, które właśnie chcą pozbyć się konkurencji. Także to są tylko i wyłącznie moje takie delikatne przypuszczenia. Widzę w komentarzach, że większość z Was się zgadza z nimi. Oprócz tutaj jednego pana i chciałbym usłyszeć Wasze zdanie, jakie jest na ten temat, bo ja swoje już wyraziłem. Pan napisał, gdzie wady małe spółki nigdy nie wyjdą poza granicę i nie będą mogły konkurować na równej stopie z innymi korporacjami. Wpływ do budżetu znamienny, czasami warto spojrzeć szerzej. No ja tutaj tylko i wyłącznie dałem przykład chociażby firmy, jaką jest InPost. No przecież InPost konkurował innowacyjnością na początku. InPost nie był gigantem, a według słów tego pana, no to InPost nie powinien w ogóle się otwierać, no bo nie ma szans konkurować z DPD, z DHL-em, z UPS-em. No nie, przecież bez sensu w ogóle otwierać taką firmę. No głupota totalna z mojej strony, ale z chęcią usłyszę zdanie wasze komentarze do tej sprawy. No ogólnie tutaj komentarze raczej są negatywne. Pod postem samego XTB Polska też tutaj dość duża burza się <laughs> wywołała. No cóż, czekam na Wasze komentarze. Przechodząc do wykresu, no to mamy jakieś odbicie po tych spadkach. Oczywiście one są duże, one są drastyczne, gwałtowne. Pokazywałem Wam to na poprzednim materiale. Kto jeszcze nie widział, to zalecam obejrzenie poprzedniego materiału. No i teraz widzimy jakieś V-recovery, tak? Na razie pewnie jakbyśmy wyszli powyżej tutaj tych 92 tysięcy, kiedy półtora tygodnia temu mówiłem, że może to jest jakieś miejsce na odbicie i utrzymalibyśmy się powyżej tych poziomów, to spokojnie, spokojnie moglibyśmy rosnąć do góry. Natomiast tutaj oczywiście analitycy, potem do tego przejdę, walczą. Jak zawsze walczą ze sobą. Czy to jednak bessa, czy to jednak tylko korekta i inne wskaźniki, mierniki pokazują, że jednak jeszcze to nowe ATH w ogóle w tym cyklu możemy zobaczyć na Bitcoinie. Do tego sobie jeszcze przejdziemy. Z ciekawostek, jeżeli chodzi o ETF-y, no to tutaj minimalne naprawdę wpływy, jak na Bitcoina to bardzo, bardzo liche te wartości, ale z tych, co kupują Bitcoina, to 2 dni temu otrzymaliśmy informację, że Teksas jako pierwszy stan w Ameryce kupił Bitcoina za nie 10 tysięcy dolarów, nie za stówkę, za 10 milionów dolarów. Pierwsza taka sytuacja w USA właśnie i no niestety albo stety kupili oni Bitcoina w postaci ETF-ów. Dokładnie tutaj mówimy o tym ETF-ie iShares od BlackRocka, więc nie kupili oni bezpośrednio czystego, nazwijmy to, bitcoina, kupili po prostu sobie ETF-a. No i tak to niestety będzie wyglądało. I wygląda zresztą przecież, że jeżeli widzimy jakieś zakupy dokonywane przez kraje, przez duże instytucje, to one w dużej części, nie wszystkie oczywiście, ale w dużej części kupują jednostki ETF-ów. Nie wszyscy działają jak Metaplanet, nie wszyscy działają jak chociażby Strategy i kilka jeszcze firm, o których zaraz wspomnę. One bardzo często kupują te ETF-y, więc ta centralizacja środków w firmach ETF-owych będzie narastała. Myślę, że z każdym rokiem tych bitcoinów posiadanych przez ETF-y będzie więcej. Jeżeli bitcoin ma przetrwać, jeżeli bitcoin ma się rozwijać na tym najwyższym szczeblu, rozwijać, adoptować być może, no, rozwijać to jest złe słowo, no bo rozwijanie bitcoina, technologii to jest w ogóle inny temat. Andrzej z Dziennej Dawki Dyskomfortu o tym ostatnio sporo mówi, bo wspomina się, i to dość głośno, o jakimś forku na bitcoinie, o jakichś takich naprawdę bardzo mocnych zmianach w kodzie i być może powstaniu kolejnych dwóch bitcoinów rozszczepionych, więc tutaj też temat gorący, polecam sobie obejrzeć materiały Andrzeja w tym temacie. No ale właśnie jeżeli chodzi o tą adopcję na najwyższym poziomie, no to na razie wygląda to tak, że większość z tych firm, państw też kupuje właśnie jednostki ETF-ów, a nie samego bitcoina. No i przejdźmy do JP Morgana. JP Morgan ostatnio Wam mówiłem, że dramę rozkręcił ze Strategy, mówił, że zaraz ich zdelistują właśnie z Nasdaqa, z tego drugiego indeksu również. Ogólnie psioczył na to, jak ta firma zaraz upadnie, przez to, jaki mają model działania. I kilka dni później, kiedy oni dołożyli te swoje 5 groszy do tych spadków, bo mówiłem Wam przecież, że nagle w jednym momencie pojawia się tona różnego rodzaju informacji, która spycha bitcoina coraz niżej, coraz niżej. I poza ceną samego bitcoina spycha też niżej ceny jednostek ETF-ów. Więc jeżeli ktoś by chciał te ETF-y kupić, te jednostki tych ETF-ów kupić taniej, no to miał super moment w ostatnim tygodniu. I tak jak powiedziałem, dziwnym trafem po tej całej sytuacji wychodzi JP Morgan i przedstawia nam swój nowy produkt inwestycyjny oparty właśnie na Bitcoinie. Ten produkt ma się opierać o właśnie akcje ETF-ów iShares od BlackRocka i ma być połączeniem trochę takich opcji z futuresami. No jeżeli tam cena do pewnego okresu utrzyma się powyżej jakiejś ceny, no to zgarniecie jakieś premium kilkunastoprocentowe. Jeżeli będzie niższa o ileś tam procent, no to stracicie bardzo dużą część swojego kapitału. Nie będę Wam tego dzisiaj tłumaczył, też się sam nie wgryzałem w to jakoś mocno. Tutaj jest to wszystko opisane w tym artykule oraz u nich na stronie oczywiście, ale zobaczcie, jak to są piękne połączenia, korelacje, totalnie przypadkowe przecież, nie? Że dociskają, dociskają medialnie, gdzie się tylko da, cisną po Strategy, mówią, że Bitcoin to jest zły, najgorszy i zapewne skupili naprawdę sporo jednostek tego ETF-a po niskich cenach.
Zaczną oferować produkt swoim klientom, klient będzie płacił po obecnej cenie, a oni na tym premium przecież będą mogli sobie spokojnie na początku zarobić. To są tylko podejrzenia, może głupie, może nie głupie, nie wiem, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, ale <laughs> no co, wypuszczaliby ten swój produkt bez uprzedniego przygotowania sobie trochę podłoża finansowo? Nie wiem, no zastanawiam się, natomiast widzę, że nie tylko ja w tym temacie mam podobne podejrzenia. Tutaj Bitcoin Therapist też to skomentował, że właśnie JP Morgan sprzedaje jednostki MicroStrategy, czy tam Strategy i tak dalej, no i później nagle wychodzą ze swoim produktem. Przypadek, coż za przypadek, nie? Jak to ten z poranku Kojota chyba mówił, z tym źdźbłem trawy w zębach. Co za przypadek, co za przypadek, no. Dobra, przechodzimy dalej. Właśnie odnośnie firm, które kupiły czy to akcje Strategy, czy bitcoiny, to firma Allianz, no gigant przecież, zakupił Strategy za $1 000 000 ich akcje. Mamy kolejną firmę DDC Enterprise, kupili dodatkowe 100 bitcoinów na swoje konto. Wiecie, grosz do grosza, <laughs> a naprawdę tego bitcoina coraz mniej na giełdach będzie. I firma, jeszcze chyba jedną tu firmę miałem, tak, BitPlanet dokupili 17 bitcoinów. Skromne 17 bitcoinów dorzucili do swojego portfela. No i tutaj widzimy top 100 firm, które posiada najwięcej bitcoinów. Widzimy Strategy, Mara, Metaplanet, Riot Platforms, Coinbase oczywiście i całą masę innych firm. No Trump Media and Technology Group 10. miejsce. Firma Trumpa posiada 14 tysięcy, ile? 11, przepraszam, tysięcy bitcoinów. Nie do uwierzenia naprawdę, jak ja zaczynałem w krypto, żeby prezydent czy firma prezydenta posiadała tyle bitcoinów na swoim koncie, żeby w ogóle posiadali bitcoina na swoim koncie. I ostatnio był wywiad prowadzony z Adamem Backiem, który przez bardzo, bardzo wielu jest podejrzewany jako prawdziwy Satoshi Nakamoto. Z racji tego, że on jest Anglikiem, w white paperze były jakieś takie sformułowania bardziej angielskie niż amerykańskie, jakieś podwójne spacje. Dużo tych podejrzeń było, no i wiele osób twierdzi, że to jest prawdziwy Satoshi Nakamoto. I on powiedział tutaj właśnie odnośnie tych firm, które skupują bitcoina, że te treasury companies tak naprawdę są tymi firmami, są tymi jednostkami, które teraz przyjmują ten szok podażowy na swoją klatę. Czyli to one skupują, to one teraz chronią bitcoina przed jeszcze większymi spadkami. Tylko, czy ja Wam czasem nie pokazywałem, kiedy są największe odpływy z ETF-ów, kiedy największe wpływy do ETF-ów? No przecież wydaje się przynajmniej po samych ETF-ach. On tutaj napisał Treasury Companies, więc może mówi właśnie o Strategy. Może mówi w tym momencie o Metaplanet, może mówi o Mara Holding, może mówi o tych firmach tutaj, tak? Nie o ETF-ach.
No bo jeżeli popatrzymy na wykres odpływów pieniędzy z ETF-ów i nałożymy na to wykres Bitcoina, no to to jest zwykła ulica, która kupuje, jak jest drogo, sprzedaje, jak jest tanio. No to Wam pokazywałem parokrotnie. Jak jest zielono na wykresie, to ETF-y tam walą milionami dolarów ludzie do nich. Jak jest odpływ kapitału, jak cena spada, no to oni też po prostu sprzedają. Więc zastanawiam się, o co mu tak naprawdę chodziło. A widzieliśmy też przecież, że Strategy największe zakupy pod względem takim nominalnym w dolarach dokonywało właśnie przy cenie bitcoina powyżej 100 tysięcy dolarów, a nie teraz, kiedy ta cena jest niższa i w teorii tego bitcoina mogliby mieć więcej. No ale oni kupowali po prostu po każdej cenie. Dobra, przejdźmy dalej. Jakieś tutaj on-chain data. No i to jest bardzo ciekawa informacja. Więcej niż 8% wszystkich bitcoinów zmieniło swojego właściciela, czy zostało przesłane, zostało ruszone podczas tych spadków ostatnich do 80 tysięcy, 81 tysięcy. I taka historia w ostatnich latach, w ostatnich cyklach zdarzyła się dwukrotnie. Po pierwsze tutaj mamy oczywiście 2019 rok, głębokie spadki do 3000 dolarów na Bitcoinie, wtedy 8% ponad Bitcoinów zmieniło swojego właściciela. No i mamy oczywiście 2020 rok, mamy sytuację covidową. Tutaj też mieliśmy duży przepływ, duży ruch na Bitcoinie. Potem mieliśmy w 2022 tutaj trzecim upadek FTX-a, może to nie było 8%, ale 7%. Supply też zmieniło właściciela, no i teraz dobiliśmy do tych 8% tutaj, więc to jest ważny moment. To pokazuje, jaki ogrom tych bitcoinów zmienił swojego właściciela. To pokazuje, jak dużo osób, które czekały na zakup tańszego bitcoina, kupiły go, jak dużo osób popuściło z Pampersa, no i tego bitcoina na spadkach sprzedało. Także no to jest ciekawa informacja, myślę, którą warto zauważyć. I jeszcze mamy drugi wskaźnik, Net Realized Profit Loss, czyli kiedy ten zysk był realizowany, kiedy oczywiście sprzedawało się na stracie. No to widzimy, że na takich lokalnych szczytach faktycznie te zyski bardzo często były realizowane przez ostatnie kilkanaście miesięcy. No i na dołkach ludzie też wychodzili delikatnie na minusie, uciekali z tym swoim kapitałem, mówią pieprzyć, dobra, sprzedaję, bo to już będzie tylko i wyłącznie spadać. No i po takich załamaniach, zarówno psychicznych, jak i tutaj on-chainowo widzimy, że ludzie sprzedawali na stratach, przychodziły nam odbicia po jakimś czasie. To nie oznacza oczywiście, że teraz lecimy od razu na nowe ATH, to nie oznacza, że teraz na pewno będą te wzrosty, bo takie spadki, trzeba zauważyć, też były tutaj, znaczy ludzie też realizowali stratę, ale w bessie to odbicie przechodziło dopiero po długim, długim czasie, tak? To nie były korekty podczas cyklu wzrostowego, tylko to były po prostu wycieńczające momenty bessy, których ludzie nie zawsze potrafili przyjąć na klatę i przetrzymać te kolejne miesiące, bo zawsze się wtedy mówi, że to już jest koniec, że Bitcoin już nigdy nie wzrośnie. Także czy to mamy teraz tylko korektę, czy mamy koniec hossy?
No, zaraz do tego przejdziemy. I jeszcze na koniec z tych danych on-chain, no to mamy funding rates, one skoczyły na poziom negatywny. No przeważnie to się gdzieś działo tutaj ostatnio na jakichś lokalnych dołkach, że ten funding był właśnie negatywny, po czym mieliśmy odbicie. Na ostatnim filmie, czy dwa filmy do tyłu powiedziałem, że mam założonego longa na Etherze. No i tutaj wrzucam tylko z Extended tego DEXa, gdzie cały czas farmię sobie punkty pod airdrop, który ma wyjść na początku przyszłego roku. Zamknąłem tą pozycję 105% na dźwigni razy 10. Myślę, że to jest wystarczający zysk. Parę zielonych przytulonych do portfela, więc tutaj informuję właśnie, że ta pozycja została zamknięta i w ogóle ja widzicie, że nagrywam te materiały teraz trochę rzadziej, przygotowuję się bardzo mocno do tego wyjazdu na Bahamy. Staram się naprawdę dużo uczyć, pobieram jakieś lekcje indywidualne i chcę się tam mocno przygotować, żeby spróbować jakiś wynik osiągnąć, więc tych filmów po prostu wpada mniej, a z drugiej strony też widzę po wyświetleniach, że działa dla Was to lepiej, bo macie więcej czasu, żeby te materiały obejrzeć, te wyświetlenia też są na wyższym poziomie, ta aktywność Wasza w komentarzach też jest wyższa, za co oczywiście dziękuję serdecznie. No i też nie ma, jak wiecie, jak analizowaliśmy jakieś altcoiny, jak było mówienie o różnego rodzaju kryptowalutach, które chcielibyśmy kupić, no to pewnie tych materiałów bywało więcej, tak? No na pewno bywało więcej. Teraz, kiedy to jest taka prasówka, może trochę ogarnięcie się w ogóle, w jakim momencie rynku jesteśmy, to myślę, że nie trzeba tłuc materiału codziennie czy co 2 dni. Raz na 3-4 dni wystarczy, takie jest przynajmniej moje zdanie, tak do tego teraz podchodzę. Dobra, no i właśnie, hossa czy bessa? No i tutaj tak, IT Tech widzę, że się spiął, a raczej argumentami się po prostu powymieniał z DNA Rynków, czyli z Piotrem Cymcykiem. No i drugi wpis tutaj Daniel Kostecki też w tym temacie. IT Tech napisał: dziękuję za merytoryczne wyjaśnienie, dlaczego nie istnieje cykliczność na rynku. W skrócie, mieliście farta, my mieliśmy farta, czyli pokryliśmy się idealnie z cyklami gospodarczymi. No bo IT Tech teoria jest taka, że po prostu mamy te czteroletnie cykle na rynku krypto. No i teraz idealnie po 4 latach znowu mieliśmy szczyt na Bitcoinie na poziomie 126 tysięcy dolarów i przed nami jest bessa. Piotr Cymcyk odpowiada, że to nie jest jeszcze koniec. Takie same zdanie ma właśnie Daniel Kostecki. Obydwoje przewidują jeszcze nowe ATH na poziomie 140, 50, 180 tysięcy dolarów nawet, ponieważ mamy w tym momencie połączenie bezpośrednie, czy tam korelację z rynkami tradycyjnymi, z tymi tradycyjnymi cyklami właśnie koniunkturalnymi. Rynek w Stanach Zjednoczonych, do tego zaraz przejdę, nie ma się źle. Tam po tej ostatniej korekcie na dane Nvidiowe mamy dość mocne odbicie.
Więc póki rynek w Stanach Zjednoczonych się nie załamie, płynność powinna za niedługo trochę większa wrócić, stopy procentowe powinny raczej w tym grudniu zostać obcięte, no to to się łączy z tymi cyklami koniunkturalnymi, które no miałyby nam spowodować jeszcze kolejne ATH na Bitcoinie i może jakąś mini hossę na altcoinach. Więc polecam po pierwsze obejrzeć ten materiał od Piotra, po drugie przeczytać tutaj wymianę zdań tych panów. No umiecie wszyscy czytać, więc nie będę Wam czytał takiej długiej wymiany zdań. Natomiast no ciekawe spostrzeżenia obydwoje tutaj mają. Ja nie stoję, tak jak już mówiłem, ani po jednej, ani po drugiej stronie. Bardziej mi to wygląda na korektę. Oczywiście, patrząc na cykle, jesteśmy w momencie końca cyklu, jeżeli dalej się tych cyklów trzymamy, więc <laughs> dwa obozy, jakie no chyba nigdy jeszcze twardo tak nie próbowały stać przy swoim, tak bardzo, bardzo mocno. Daniel Kostecki, a ponieważ występuje silna dodatnia korelacja między Bitcoinem a tym, co się dzieje z warunkami finansowymi w USA, to o nowe ATH jestem spokojny. No to jest takie dość mocne stwierdzenie. Fear and Greed Index nam tu delikatnie odbił, no nawet nie delikatnie, bo z tych 10-12 punktów na 25, więc wraca delikatna wiara w rynek krypto. Na dominacji Bitcoina mieliśmy teraz odbicie, kiedy Bitcoin skoczył powyżej 90 tysięcy dolarów, ale też jakieś bardzo mocne odbicie to nie jest. I zobaczcie, z ciekawostek jeszcze dotyczących różnych krajów, to Butan. Królestwo Butanu zastejkowało 320 Ethereum, które posiadają na swoim koncie. Oni tych Ethereum posiadają więcej, Bitcoinów też, natomiast wrzucili te Ethery w staking. No to jest chyba pierwszy taki przypadek, że kraj stake'uje bezpośrednio Ethera. Co do Ethereum i ETF-ów, to mieliśmy bardzo skromne inflow na tych ETF-ach, więc no tak tylko jako ciekawostkę wrzucam. Pokazuję Wam teraz wykres srebra, który no prawie, prawie przebił swoje ATH. Zobaczcie, mieliśmy te wzrosty na złocie i na srebrze miesiąc temu, czy tam niecały miesiąc temu, 2 tygodnie temu. Później mieliśmy korektę, złoto, no do szczytów mu jeszcze trochę brakuje, natomiast srebro prawie wczoraj przebiło swój szczyt. I jak nas tutaj informuje Jakub Mościcki, wrzucił screena z Investing.com, handel kontraktami terminowymi i opcjami na CME wstrzymany z powodu problemów z centrum danych. No zobaczcie, całkowity przypadek, że jak takie srebro, które od wielu, wielu, wielu lat, chociażby przez takiego JP Morgana, jest trzymane za ryj, jeżeli chodzi o cenę, miałaby im ta cena tutaj teraz znowu uciec, to nagle kontrakty terminowe na giełdzie w Chicago są zatrzymywane, nagle nie można tradować. Całkowity przypadek. To mi się chociaż podoba w rynku krypto, że to naprawdę działa. 24/7, nie ma takich archaicznych już na ten moment, według mnie przynajmniej archaicznych podziałów, że rynek to działa tylko od tej do tej, w weekend to nie działamy, a później Trump przychodzi w piątek, rzuca jakąś informację wieczorem i cały rynek przez weekend sra, bo nie wiadomo, co się stanie.
Tutaj mamy prostą odpowiedź na rynku krypto. Jest informacja, jest sytuacja, dzieje się, ludzie mogą sprzedać, kupić, sami zadecydować po prostu o tym, co trzymają w portfelu. Oczywiście ma to bardzo duże swoje minusy dla wielu, którzy tradują ręcznie, tak jak ja bardzo często, no bo wiadomo, że algorytmy, wiadomo, że boty zareagują na te informacje w ułamku sekundy, analizując je, a my, no co, w środku nocy jak śpimy, w żaden sposób na to nie jesteśmy w stanie zareagować. Teraz też ciekawa informacja, zobaczymy, jak się giełda w Polsce otworzy, chyba już się otworzyła, no bo wczoraj pan prezydent podpisał ustawę dotyczącą nałożenia dodatkowego podatku na banki, w skrócie, no więc banki też pewnie dostały po tyłku dzisiaj. Na szybko jeszcze właśnie Nasdaq, no tutaj mamy fajne odbicie po tych spadkach z ostatniego dnia, czy tam ze środy. S&P 500 bardzo podobnie to wygląda, to odbicie mamy nawet jeszcze wyższe. I co do S&P, to oni tutaj zmniejszyli rating, ocenili gorzej Tethera przez to, jakie Tether posiada aktywa. Ekspozycja według nich na te ryzykowne asety w firmie Tether jest zbyt duża, posiadają oni za dużo bitcoina, za dużo złota, za dużo korporacyjnych obligacji, za dużo pożyczek, a za mało mają po prostu cashu. No i można sobie o tym poczytać, dlaczego ten ranking właśnie został tutaj obniżony. Tylko jak sobie wszedłem na ich stronę, tutaj oczywiście można te wszystkie informacje zebrać, to asetów posiadają 181 miliardów, a zobowiązań mają 174 miliardy. Net equity posiadają prawie na poziomie 7 miliardów dolarów, więc trochę nie wiem, o co tutaj chodzi S&P. Czy komuś coś się tam nie podoba wewnętrznie i sobie ten rating obniżyli. Jak doskonale wiemy, po filmie The Big Short 2008 roku sytuacja, ratingi się po prostu kupuje bardzo często po znajomości albo grubymi pieniędzmi, więc no obniżyli, ok, natomiast dalej ten poziom posiadanej gotówki, tych obligacji krótkoterminowych, które można w każdym momencie skaszować, jest wysoki. A to, że Tether ostatnio, chyba Wam też wspominałem, kupił po prostu do swojej rezerwy bitcoina za zyski, które wygenerowuje, no to jest ich sprawa. Także tutaj taka sytuacja. A jeszcze taka ciekawostka na koniec, to nie dotyczy nas, bo to jest z tego, co czytam, tylko dla klientów ze Stanów Zjednoczonych. To PayPal taką zimową promocję wrzuca. Do wygrania będzie bitcoin, do wygrania będą, tak, no jedna osoba wygra 100 tysięcy dolarów w bitcoinie, 5 osób wygra 10 tysięcy dolarów w bitcoinie i 162 osoby wygra 500 dolarów w bitcoinie. Wystarczy kupić, zarejestrować się i kupić jeden PYUSD, czyli tego stablecoina od PayPala. No ten stablecoin <laughs> po tym zamieszaniu, co miał parę tygodni temu, kiedy sobie wydrukowali przypadkowo więcej pieniędzy niż cały świat posiada, Później oczywiście to spalili. To poza tym w ogóle o tym stablecoinie się nie słyszy. No, raczej mało kto go używa, przynajmniej tutaj w Europie. Być może w Stanach Zjednoczonych jest on bardziej popularny, ale u nas jakoś nie. Natomiast gdyby ktoś z Was był ze Stanów Zjednoczonych, no to tutaj rzucam Wam taką informację. Nie, w żaden sposób to nie jest post sponsorowany. Mignęło mi to gdzieś na Twitterze, to tak jako ciekawostkę tutaj podrzucam. Tyle z mojej strony. Dzięki Wam serdecznie za wysłuchanie kolejnego materiału. Mam nadzieję, że jak zawsze czegoś ciekawego się dowiedzieliście. No i widzimy się zapewne w poniedziałek, być może w niedzielę. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo ja też przez weekend planuję trochę pograć, poćwiczyć jeszcze przed wyjazdem. A w przyszłym tygodniu wróci na kanał pewien gość, z którym nagrywaliśmy materiały. Kto wie, o kogo chodzi, to niech napisze właśnie w komentarzu. Ugadaliśmy się chyba na wtorek albo na środę. Mam zapisane to w kalendarzu, żeby nagrać wspólnie materiał właśnie o tym, co się dzieje teraz w Japonii. Także łapkę w górę zostawcie i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!